Co myśli toksyk, kiedy już nie odpowiadasz na jego telefony? Przede wszystkim zastanawiają się, czy idziesz dalej. Zastanawiają się, czy docierasz do miejsca, w którym już ich nie potrzebujesz lub ich po prostu nie chcesz. Ludzi toksycznych albo po prostu osoby z zaburzeniem osobowości wiązki B pociągają osoby, które mają ich w dupie, ponieważ teraz widzą idealne wyzwanie. I to zadanie polega na destabilizacji tego, kto wydaje się być niezniszczalny, a więc wkradania się i niszczenia wewnętrznego spokoju drugiej osoby. Dla popaprańca jest to wręcz nieprawdopodobne, przepyszne źródło zasilania. Strzeż się tych ludzi, którzy pojawiają się w twoim życiu właśnie wtedy, gdy jesteś na szczycie, w miejscu samowystarczalności. I niestety najczęściej dzieje się tak niepostrzeżenie. Nic bardziej nie podnieca popaprańca, który żyje w ciągłym zamęcie, jak znalezienie kogoś, kto ma w sobie spokój, stabilność i szczęście, a następnie wykorzenienie wszystkich tych cnót i napełnienie tej osoby nowo odkrytym chaosem.